Dobra, przeżyliśmy już chyba trzy fale.
Uh, listen up. Uh, check it.
Siemanko wszystkim, z tej strony Dawcioo, a to jest już drugi odcinek z naszej serii Minigames. Tak, tym razem znajdujemy się na mapce Monster Incorporated, która polega na tym, że musimy przeżyć jak najwięcej fal z różnymi potworkami. Tutaj macie razem. Weźmy sobie mieczek, bo tutaj leży mieczek, ten morskiego zombiaka. Zjem. Mm, tak. I jeszcze jedną rzecz wam powiem. Jak pewnie zauważyliście, jest nowe intro u mnie na kanale. Możecie je ocenić i napisać, czy wam się to intro podoba. Ok. Więc zaczynamy. Pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, to trzeba kliknąć ten przycisk od start. Ok, ja go kliknąłem i zobaczymy, co nam się pojawi. Jak widzicie, pojawiły nam się zombiaczki i... Mam nadzieję, że zabiję. Kurczę. Nie chciałem tak. Mhm. Mój skill P V P jest przerażający. Okej. Okay. Cheatowałbym, ale nie chcę, bo wyczaiłem taki pewien sposób, ale to jest takie cheatowanie mapki troszeczkę. I słuchajcie, link do mapki będziecie mieli w opisie i co? Jeśli będziecie chcieli, to możecie sobie na niej zagrać i dać podpowiedź wideo, jeśli ktoś umie nagrywać i ma ochotę. Kurczę, widzicie? Czuję, że tam za mną właśnie wyszły potworki, tak. I dobrze czułem. Zombie w zbroi? No, ciekawe. Mm, tak. I mam nadzieję, że wam się spodobają kolejna mapka minigame i napiszcie, czy chcecie więcej takich, takiego typu minigame'ów. Mm. Mi się bardzo fajnie, przyjemnie nagrywa, dlatego że ja lubię takie krótkie odcinki zwięzłe i na temat, gdzie mogę powiedzieć o czymś i... Okej, i czekamy na kolejną falę. Chyba to był koniec fali i... E, chyba tak. Dobra, klikamy start. Czy to... Nie wiem, czego się spodziewać. Dobra, przeżyliśmy już chyba trzy fale. Tak, przeżyliśmy trzy fale i to była nasza ostatnia fala. Fala. Niestety. No i tutaj, jak widzicie, jest start do arenki, czyli mogę jeszcze zagrać jedną rundę, ale ja już nie będę grał więcej rund. Hmm, dokładnie. Ja się już będę z wami żegnał. I co? Mam nadzieję, że wam się ten krótki odcinek spodobał. I co? Przyjmiecie go pozytywnie. Okej, więc jak wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, oczywiście jeśli możecie, a ja się z wami będę żegnał. Więc na razie trzymajcie się i cześć!
Wygrać, no to dlaczego byście nie mogli tego wygrać? No i tak, co trzeba zrobić, żeby